Witam Was bardzo serdecznie w nowej serii na tym kanale z gry Resident Evil 7 Biohazard. Po przerwie świątecznej, która się jednak trochę przedłużyła. I też kiedy chodzi o inne serie na tym kanale, to będą kontynuowane, ale jak na odświeżenie, to mam tutaj siódmą odsłonę Residenta, która wraca do korzeni. Więc sobie możemy rozpocząć. Ja już sobie tu grałem, całą grę ograłem w sumie. I tak sobie postanowiłem, że skoro chcę ją przejść ponownie, to mogę sobie ją nagrać. Ale tym razem będziemy sobie grali na poziomie trudności szalony i gdzie mi już tutaj mówi, że dostanę wycisk. No i zobaczymy, czy taki wycisk dostanę. I to tak właściwie tyle, kiedy chodzi o to, więc zacznijmy sobie na poziomie szalony. Szalony musi mieć kasety. A tak, jeszcze kasety będą, aby zapisywać. I nie będę... I też będzie mniej zapisów automatycznych. Czyli no jak sama nazwa mówi, szalony do szalony.
Hey, baby. I just wanted to send a quick hello and I love you. Oh, good news. I'm going to be coming home soon. Yay! Oh, I cannot wait to be done with this babysitting job and come home to my loving husband. I miss you. Oh, I gotta get back to work. I love you, Ethan. I miss you so much. I'm sending tons of kisses. Bye, baby.
I najwyraźniej nasz główny bohater się załamał.
Ethan, you were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, stay away.
Hello?
Hey, it's Ethan.
Oh, hey. You alright? You just disappeared the other night.
Yeah, no, I'm good. I'm good. It's Mia.
She's not dead. She's alive. She's back.
They found her? How? What happened?
I don't know. Look, I don't know how, but she's back. She's back somehow. Maybe it's a prank, but she wants me to come and get her.
Where is she?
Dulvey. Dulvey, Louisiana.
Dude, it's been 3 years.
I know, I know, but what if it is her? I have to find out what happened.
No i sobie jedziemy wspaniałym autkiem do Luizjany. I najwyraźniej jesteśmy już na miejscu. No też pokrótce opowiem, co się tam wydarzyło.
This is the place.
To było... No tak, to tutaj wiem o tym, bo właśnie tu zaparkowałeś. Odnośnie, a tak, jeszcze mamy w ekwipunku tą wiadomość od Mii i to jest kopia tego, co ona nam tutaj wysyłała. Że dostaliśmy od niej wiadomość, ona jednak żyje, bo ona została, już jest jako zaginiona osoba. I już ponad przez 3 lata tam się nic nie odzywała, ani nic w tym stylu. I w końcu właśnie nasz bohater otrzymał od niej wiadomość. Sprawdź cel, no co mam? A tak, mamy znaleźć Mię. No i dostał to. I było to mailu napisane, że ma się udać do Luizjany, do hrabstwa Bakerów. I właśnie tutaj to jest. Tylko że tutaj sobie nie wejdziemy. Bo oczywiście, że nikogo nie ma tam. I no i dostał i oczywiście nasz bohater chce zbadać tą sprawę. Więc jesteśmy i mamy się udać tutaj, tak? Bo podejrzewam, że coś tutaj było. To był van <clears throat> tych gości od duchów. Tak. Aligatorzy w kanałach odcinek 17. Dołącz do nas. To są te zaginione osoby, które sobie tutaj przyjechali, bo chcieli sobie nagrać materiał odnośnie duchów. No bo ten dom jest tak ogólnie uznany jako opuszczony, a tak naprawdę nie jest. Przyjmij jej dar. Okej. Że niby ten dom jest opuszczony, a tak naprawdę nie jest opuszczony. I tutaj się pojawi Jack Baker, który sobie po prostu przechodzi.
Mamy tutaj wspaniałe kubki, czy coś w tym rodzaju i tutaj mamy martwe zwierzę lub coś podobnego. O, a sobie wystawkę zrobił z tego w ogóle. Wspaniała wystawka. O, tutaj mamy torebkę Mii, gdzie będziemy mieli jej prawo jazdy. Nie mam tutaj żadnych dodatkowych informacji na ten temat. I możemy iść dalej. I tutaj mamy wejście do tego domku. Więc możemy do niego zajrzeć. I poza tym, że tu jest ciemno, nic nie widać. Jeśli oczywiście drzwi same zamknęły. I już sobie stąd nie wyjdziemy. Ciekawy zbieg okoliczności.
Damn.
Możemy sobie otwierać drzwi i oczywiście też możemy je zamykać po sobie. Tutaj mamy ich kuchnię,
Ah, fuck! Fuck!
gdzie są wspaniałe oczywiście potrawy. Wyśmienite po prostu. Ponad 20 zaginięć w ciągu 2 lat. No bo tutaj sobie przychodzą różne osoby i najwyżej w świecie znikają. I tak to mniej więcej wygląda. W sumie też są tutaj porywane. I tak się to prezentuje. A my mamy tymczasem odnaleźć Miję, która jest bodajże w piwnicy. Tylko że jak mogłem się dostać do piwnicy? A, było tajne przejście. Mogę tu wejść? Nie, nie mogę. Mamy tu jakieś zdjęcia. Tutaj potrzebujemy bezpiecznika. O, pianino. I niestety już sobie nie pogramy.
Kolejne zdjęcie jakiejś celi. Tutaj mamy ich zdjęcie, czyli Bakerów. I tutaj pamiętam, że to było tajne, a nie, jak aktualnie nie mogę jego użyć, tego przejścia. Potrzebujemy kasety wideo. To się może odblokowało? Nie, nie odblokowało się. Możemy sobie tutaj światełko odpalić. A nie, to nie było światła. To sobie schody się wysunęły. Mamy kasetę i kasetę. Że aby użyć, to potrzebujemy kasety, ale jej nie będę używał. Opuszczony dom. O, tego właśnie potrzebowaliśmy.
Boo. Where did you find this guy?
Give me a break, Pete.
Hey, I only work with professionals. Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo.
That was 2 fucking years ago.
I don't do ADR.
Więc możemy się tutaj poruszać.
This new guy? I'm not feeling it.
Again?
Just don't be surprised if we have to make a change. New plan. We do a walkthrough of the inside first, then we shoot the intro.
Just like we always do. Just try to say the show's name this time, okay?
No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy?
Ecstatic.
Are we rolling? All right, let's go.
Get out of the way.
It's locked.
After you.
So, why are we in hell this time?
Do you ever prep?
What's the prep? Shitty house, spooky sounds. Ooh, is it haunted? Fuck me. I was an anchor, you know?
Weekend sub, Pete. Not anchor.
What's that?
Nothing.
What's the story, Andre?
Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected. The usual.
How long did you say this place has been abandoned?
3 years.
Clancy, get a shot of this. This will make a great cutaway. So, Hillbilly Joe and his family go missing.
Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker. And they were quiet, not backward. A lot of bad rumors about their son, Lucas.
Więc mogę sobie tu potwierać rzeczy, które już otwierałem.
Bad seed, apparently.
Ah, shit! I knew I should have worn my good shoes. Oh, shit.
I...
Glad I had my shots.
A nie, są tutaj inne gazety.
Although, this would make a great backdrop. Andre, what do you think?
A tak, i tu była ta szafka.
Andre?
Tutaj też byśmy mogli...
Andre!
Ale ja nie wiem, gdzie jest wytrych.
Andre! Clancy, you see where Andre went?
Mogę się w ogóle wrócić? Nie, nie mogę. Nie wiem, gdzie był wytrych. Niestety chyba go już nie znajdę. Ale tutaj jakbyśmy znaleźli sobie wytrych i byśmy to sobie odblokowali, to później Ethanem byśmy mogli tutaj przyjść i sobie zabrać zawartość, co jest w tej szafce. Ciekawa rzecz. I niestety
Where is he? Unfucking believable.
zaginął nam.
This is the last time I work with that guy. I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy, you stick with me.
Tutaj niczego nie ma. No nie ma tu niczego. Czyli mamy za nim iść. Tutaj coś jeszcze? Ten wytrych? Chyba nie. O, co się robi, ziomek?
What the fuck was that? Did you hear that? Andre? Where the fuck is he? Andre, where are you, man?
No i on tutaj otworzy te tajne przejście, o którym mówiłem.
What the hell? You gotta be fucking kidding me. All right, new deal. We find Andre and we go. I mean, fuck this show.
What do you see?
Okej.
What is it?
O, mamy go. Tylko że on już niestety już, no, nie żyje. Ale my już wiemy, że tutaj mamy
Jesus.
dźwignię. I możemy sobie tutaj wejść.
Damn it.
I tutaj już ich nie ma. No. O. Trzeba się zanurzyć. Okej, jakieś bąble. To oznacza, że coś zaraz wyskoczy. Pewnie ich martwe ciało, czy coś w tym stylu. No, martwe ciało. Martwe. Dobra, przejdziemy sobie obok niego. Tutaj mamy te osoby, które zaginęły. Które już pewnie umarły dawno. Co tutaj mamy? Mamy tam celę.
Mia?
I mamy tutaj Mię. I aby się... O, mam jakąś notatkę. Aha, że to są osoby, które już nie żyją. Dobra. Teraz możemy tutaj uwolnić ją.
Mia, oh, thank God I found you. It's me, it's Ethan.
Ethan? Ethan?
Are you all right?
You shouldn't be here.
What do you mean? You contacted me.
No, no, I wouldn't. Did I? Did anyone see you? Did he see you?
He, who else is here? What the hell's going on?
Daddy's coming. We need to go.
Daddy?
We need to go now!
Czy ty coś tutaj miałaś? A nic tutaj nie było. To była ta notatka.
Where are you taking me?
Someplace safe.
Are you gonna tell me what's going on? Baby, you've been gone 3 years.
3 years? Has it really been 3 years?
What is this place? What'd they do to you?
Not now. We need to get out of here first. I think it's this way.
O, tutaj były chyba operacje prowadzone. Na tych osobach złapanych.
Mia, we have to talk. That message you sent me.
Not me. That wasn't me.
But you did.
I didn't.
Okay, fine. Just tell me what's going on.
I'm telling you everything that I know. We have to go this way.
O, niestety nie mogę wyprzedzić. Szkoda.
Mia, are you sure you know where you're going?
Family used to bring me food through here. I remember. There. It's there.
O, wyjście.
This is it.
I remember this room. There's another door here. I'm sure of it.
Co mnie przesuwasz, jeju?
It's not here. It's gone. It's gone!
No, a miały być to jakieś drzwi?
We're gonna be a family now that you're here. There's another door.
Co my tutaj jeszcze mamy? I tutaj już nie było czego. Czyli co ci jest?
Mia.
We gotta get out of here.
Just stay here, all right? I'm gonna have a look around.
Czyli mamy się rozejrzeć. Czyli miały być tutaj drzwi. W sumie. Bo rozejrzeć się. A kiedy dobrze kojarzę, to niczego nie było. Tylko te lalki były. Może mam się wrócić? Czy coś? No, co? Aha! A jednak faktycznie są drzwi. Drzwi samootwierające się. Jak ja widzę, pełna automatyka tutaj jest w tym domu. Nic nie ma. Mogę do kogoś zadzwonić? No właśnie nie mogę. To dopiero później będzie się dało. Mapa pensjonatu. Czyli mamy sobie mapkę. Apteczka, apteczka. Tu nie ma. Tu. Ktoś tu sobie puka. Czyżby tutaj? Nie. Tu coś? To i tak nie wejdę. To chyba tutaj. A no, to było tutaj. Zaraz się wyjawi znikąd. Jeszcze nie i dopiero... O, wyjawia się? Teraz, a teraz się nawet nie mogę wrócić.
I teraz mam się wstawiać jej. No i tak przecięła rękę.
Mia? Wait!
I teraz będzie szybko ucieczka.
Wait!
A jednak nie taka szybko.
I can hear her. I can feel her clawing her way back inside of me. Get out! Leave me alone! I've been bad. I deserve this.
What the fuck are you, Mia?
I teraz możemy wykorzystać tę apteczkę. Pierwsza poszła i druga. I co teraz? Teraz się chyba drzwi odblokowały, tak? Nie, drzwi się nie odblokowały. Coś mogę z sobą zrobić?
Leave me!
Ojeju. Jest problem. No dobra, siekierka. Dobra.
I'm dead, Ethan! I can never leave!
Kurde, walła. O nie. Dobra, oberwało się trochę. Ucieka. Obrona. No i to było po niej. I tutaj była... Tutaj niczego nie było? O, i teraz telefon dzwoni. Który możemy sobie odebrać.
No, kto tam dzwoni?
You really shouldn't have come here.
Who's this? And what the fuck is going on?
My name's Zoe. There should be a way out through the attic.
Attic.
Go there. Now.
Więc mamy nowy cel. Gdzie ma samotwierające się drzwi. Znikła. Dobra, a ja myślę, że już sobie zakończymy i już wystarczy, kiedy chodzi o pierwszy odcinek. I teraz mogę sobie użyć kasety, którą potrzebuję do zapisywania. No niestety tej, no. Więc jej sobie użyjmy. Mam już tu sporo zapisów. A zatem niech będzie i pierwszy. Więc do usłyszenia w następnym odcinku, gdzie się przekonamy, co będzie dalej i co ona sobie tam zrobi, Mia, czy coś w tym stylu. Więc do usłyszenia.